Była główka do lewego, lewy!
Lewy, lecisz, lecisz, lecisz,
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lewy wylatuje!
lecisz, lewy, lecisz, lewy, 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 lewy.
Tylko prosta. Nie ma absolutnie żadnych, nie ma absolutnie żadnych opcji.
Proszę Państwa.
Wow!
I rozproszył się myślą o swojej żonie i jej gorącym Hiszpanie.
Nie mogę nie zgodzić się z moim kolegą. To był prawdziwy taniec.
Dobrze,
Weź
Piękne przejęcie
aj,
to!
Polaków. Musimy wyjść,
dajesz,
Kurwa!
musimy wyjść.
aj, odebranie,
Nie!
Niestety przejęli
niestety nie.
Dobrze!
Holendrzy, był strzał, ale na szczęście,
Dobrze, piękna obrona.
Podaj to gdzieś, kur...
Szybko tą piłkę. Dobrze, Polacy tutaj.
jakby to powiedział Michał Kucharczyk, fatalne.
Ale mój błąd! Szczęsny!
Sam na solo.
O, dobrze, no spokojnie, co tam sracie, Aha.
Udało się, udało się. Teraz przejmuje piłkę.
Jeżeli chodzi o skuteczność strzałów celnych, to niestety muszę powiedzieć, że jest 0.
Myślę, że
Mam nadzieję, że to się zmieni.
O!
Ej, no karny!
<laughs> I czerwona, czerwona, czerwona!
To będzie żółta, czerwona,
Czerwona jest!
Czerwona!
czerwona.
kapitan drużyny
Daj mi strzelić, proszę, jest!
No ty strzelasz. Ja nie strzelaj, podawaj, przecież przegrywamy.
Strzelam, strzelam, próbuję, próbuję.
Jeszcze on nie trafi.
Potrafi strzelać z rzuty wolne.
Czy się uda?
Sirwenek, mój kochany przyjacielu.
Dajesz.
Dzisiaj jest ten piękny dzień, który w końcu nadszedł. Nie dla polskich piłkarzy. Ale to nie zmienia faktu, że my naprawimy ten błąd i dzisiaj to my, jako polscy piłkarze, wyjdziemy z grupy.
Naprawimy ten błąd! Myślisz, że nam się uda?
Ni***a.
A możemy zagrać Francją?
Zanim to się rozpocznie, zebrałem ludzi już na Discordzie i musimy znowu dzisiaj wybrać naszych komentujących komentatorów pięknych dwóch. Lecisz.
No i
Skomentował. No i ała, wielką jaką pół.
No i bardzo dobrze. No bo przerywasz.
Aha! Ty kur...
<laughs> Tak, musimy teraz kogoś rzucić po prostu, żeby było po prostu mieszanie wszystko, zobaczymy, ktoś będzie bardziej przekrzykiwał, rozumiesz? O! Ja rzuciłem, Syren puścił streama, a już się wypierdala osobę. S? Żeby było na nią jak coś. <laughs>
Nie!
Będzie tak, BJUSHEE będzie.
Nie!
Tak, ty jesteś sędzią.
Nie, ja jestem miła!
Ty jesteś sędzią i obchodzi.
Nie!
Dandan gotowy? Mek, Radomiak, Radom, Raków, Częstochowa.
No.
Chłop tam dochodzi, to samo myśl.
O, o, o.
Bramka Milika to będzie gdzieś tutaj jeszcze, nie?
Ale ty tego nie wiesz, masz to komentować!
Że w tym momencie?
Tak, tak, no.
A, dobra. To jest granie na skrzydło. Arkadiusz Milik i mamy bramkę prosto no, pomiędzy nogami przeciwników. No chyba się to umówił się z...
Iker, teraz ty.
Niemcy i wyłapał Szczęsny. Znowu.
Niemcy, znowu.
Niemcy.
Piękne podanie przez środek pola do Frankiego de Jonga.
Ich jednak odbiera piłkę, idzie ofensywa Polski. Polska na wolne pole, Zieliński, Zieliński, czy strzeli? Strzeli, strzeli. Blisko.
Dobra, BJUSHEE, wybieraj jednego.
Nie wiem, ja to zaraz sama skomentuję.
<laughs>
I tyle z tego będzie.
Teraz Zieliński, Zieliński podaje do Lewandowskiego, Lewandowski, Lewandowski, aj! Było bardzo blisko. Zabrakło dosłownie milimetrów.
Nie, no ja już mam zwycięzcę ogólnie, nie.
Tak, myślę, że też już.
Wznawia bramkarz Portugalii, przepraszam, Holandii.
<laughs> No, już i decydujesz.
Lewandowski.
Nie wiem. Ale wydaje mi się, że jest lepszy niż któryś z wcześniejszych, ale nie pamiętam który.
Myślę, czy na przykład Bartka i Gumci jednak nie ten, a wziąć Pablo na rezerwową.
To Pablo przecież cały się rezerwował.
Weź BJUSHEE powiedz. <laughs>
Ona powie tak, no wszyscy przechodzicie.
Nie, ona powie tak, Dawid powiedział, <laughs> że Bartek i Gumcia, jak będzie na mnie.
Dobra, dyplomatycznie ogarnęłam.
Dyplomatycznie, co powiedziałaś? Powiedziałeś, że to moja wina?
Nie, powiedziałam, że to w ogóle nie moja decyzja i wypierdalaj.
<laughs>
Da Lewandowski, ajajaj, niestety nie. Nie, odbicie piłki, dosłownie tak samo jak została odbita moja dziewczyna jakiś czas temu przez innego. Ale nie posiada.
Dobra, czekaj Barty, idziesz na razie na rezerwową. Ja to przegadam ze wszystkimi i podejmę decyzję. Dobra, i pytanie teraz, co robimy? Majki na pewno.
No Majki musi być.
Myślę właśnie między Pablo a Bartim mimo wszystko jednak. Barty jest śmieszny taki głupiutki. <laughs>
A ja nie wiem, ja bym kołem zakręciła.
Mhm, to idź zakręć z nimi.
Jest fajny kontrast wtedy, był Majki taki profesjonalny, dobry mikrofon, intonacja. A Barty...
Co ty robisz, debilu? Przecież tu dyskutujemy.
<laughs>
No zobacz, co on robi na streamie, no nie do ciebie <laughs> mówię przecież.
Aha, ja nie jestem.
Barty wygrał, brawo Barty!
Barty wygrał! Dobra, Idę przekazać radosną nowinę.
Wejdź powiedz wreszcie.
Jest! Wow!
O, ja to
<laughs>
Ej, słuchaj, mam tylko pytanie, czy mogę zadzwonić do swojego kumpla, żeby się pochwalić?
Ej, chłopaki, mogę zadzwonić do kumpla? Dobra, dzięki, nie wyłączył mikrofonu. Mamo!
Jak to nazywamy euro nasze piękne, cudowne?
Euro gay.
O, zajebiście, euro.
Gejro.
O, no, myślisz czasem.
Teraz w Euro 2024 Polska-Holandia. Witamy serdecznie, z tej strony Majki, a po drugiej stronie stołu komentatorskiego. Bardzo ładnie się przedstawił.
witam bardzo serdecznie.
Holendrzy przejęli. Miejmy nadzieję, że nasza defensywa zda swoją rolę. Będziemy jak mur. Będziemy jak Malbor.
O, ja pierdolę.
O kurwa, się wjebałem.
No nie pierdol, jest żółta.
Ja pier...
No to ja przepraszam, że ja się tak drżę, ale komentuję mecz, dobrze? Więc proszę, daj mi.
Po linii, do prawo, do prawo, do linii mi rzuć.
Podanie, podanie. Okej, dobrze, udało się. Daję, laga, laga,
Podanie,
Strzelaj, strzelaj! Aj. Co ty robisz? Co ty robisz? Wybij to!
No nie chciało się kopnąć.
I dalej.
Aj, niestety straciliśmy.
Nie, drugi gol Jana.
Nasi piłkarze mieli wybić tę piłkę, a tymczasem Holendrzy wybijają nam nadzieję o przejściu dalej. Mam nadzieję, że jednak zmieni się.
Co ty pierdolisz?
Bo było
Minam, znajdujemy się na stadionie w Lipsku.
przerwę? Można przerwę? Można przerwę?
Końca
Szczęsny w tle. Można przerwę? 60. minuta, można przerwę.
W tym momencie mamy przerwę, drink, tak zwana przerwa, niedawno wprowadzona. Gorące warunki.
Tak zwany nowy drink, k***shot.
Dokładnie tak. Musimy gonić wynik. 10 minut do końca.
Około 10 minut do końca meczu. Niestety
Lewandowski, bardzo dobre podanie. Przejście! Filar naszej reprezentacji po raz kolejny udowadnia, że bez niego, no to chuj.
<laughs>
Ale niestety stracił.
Dalej.
To była dobra okazja. Zieliński przejmuje! Zieliński przejmuje!
Leć.
Do Frankowskiego!
Leć.
Frankowski!
Znaczy kurde wygrać, chociaż wygrać też się nie udało, nie udało się strzelić.
Bardzo ładne podanie do Świderskiego. Świderski, świeży zawodnik.
Strzelaj.
Frankowski!
Chodź, to ci buzi.
I Szpitalarowa.
2-2 Polacy ocalili honor, dostają jeden punkt w grupie.
A co najważniejsze, wciąż mamy szansę na wyjście z grupy. Witamy Państwa na drugim meczu naszej grupy Polska-Austria. Zaczynamy!
Widać poprawę Polaków po remisie z Holandią.
Zieliński!
Ja pier...
Co temu w rączki podać chciałeś? Gdzie moc?
Jak Frankowski wykona ten rzut rożny? I za głęboko.
O. Jak zarył!
Zielińskiego.
Zieliński leci, Zieliński biegnie lewą stroną.
Lewandowski, Lewandowski będzie strzał!
Dobitka!
Szybko,
Bardzo blisko.
A nie, stroną do Buksy.
Wychodzi Frankowski, a i
A on jest
Buksa.
dribbling, udany dribbling. Lewandowski, Lewandowski, jest!
Nice. Nice.
Wyber, dośrodkowanie, bardzo dużo szczęścia.
Daleko od bramki.
Daleko od bramki, jak daleko od noszy, na całe szczęście.
Jak Muszynianka, Cisowianka.
No misklik, misklik.
Już i obudź się.
Nie śpię!
Wake up.
Wake me up inside.
Co?
Zalewski biegnie na bramkę. Czy mu się uda strzelić drugą bramkę?
Zalewski, wolne pole, wolne pole.
Strzela!
To
Jest! Jest!
Tak,
Greedy!
Mański. Zalewski.
Zalewski,
Nawijaj, nawijaj!
Lewandowski.
Nie!
Aj, niestety przejęli.
Lewandowski.
Jak zwykle się musi wjebać w trzech Lewandowski. Jeszcze tego Hiszpana się wjeb, co z Anką tańczy.
Nie, to Hiszpan się fankę wpierdol.
Niebezpieczna sytuacja, ale nasi...
Myślę, że
Dużo nieszczęścia. Puściła tego jednego gola i teraz widzimy po raz kolejny niebezpieczna sytuacja.
Krito, Krito!
Proszę!
Drugi raz. Niesamowity mecz z naszej strony. Parę błędów się zdarzyło, ale koniec końców w pięknym stylu przechodzimy do następnego meczu.
Do ostatniego meczu w fazie grupowej.
Ukraina przegrała 3-0 ze Słowacją, Holandia przegrała 1-0 z Francją, więc jesteśmy drudzy w tabeli. Więc teraz nawet jak przejebiemy z Francją, to i tak wychodzimy chyba, nie? Chociaż nie, bo Holandia musiałaby przegrać albo zremisować chociaż, żebyśmy mogli wyjść. Co masz jutro?
Do lekarza.
A jakiego?
A chujcie to?
Do urologa.
Będą mi sprawdzać myślicie, że się strzałem, że walę
<laughs> Tak. Urolog ci ściągnie na pletek balony. Mhm.
Jeszcze tak, powiedzmy tak, 3 razy dziennie. O godzinie tej i tej, tak. No nawet jestem w stanie stwierdzić, jakiego waliłeś.
Francja-Polska, prosto ze stadionu Borussii Dortmund. Na szczęście nieudane...
I Mbappe biegnie.
Kliknęło, czemu mi kliknęło na mnie?
Mekambe, niestety.
Mbappe.
Obrońcy reprezentacji Francji dzisiaj spełniają swoje zadanie, ale jak widzimy nasi też spełniają swoje zadanie, mimo tej straconej bramki. Zieliński.
Lecimy dalej.
Zieliński
1-1, jeszcze jest szansa!
To ja.
Tam po włosku pewnie cazzo di merda. Tymczasem Lewandowski. Lewandowski, przełożenie na prawo.
Nice, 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 nice.
Uwaga, uwaga!
No.
I pół.
Pięknie idzie lewą stroną, niepilnowany, kompletnie niepilnowany, dośrodkowanie i...
Jest! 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 Jest!
Francuzi czystej maści Nivea nie wygrywają. Skończyliśmy pierwszą połowę wynikiem 3-1. No powiedz, mój drogi kolego, czy tego się spodziewałeś?
Absolutnie nie. To
Ja też nie.
Toście se pogadali.
Jeżeli chodzi o skuteczność naszych podań, to niestety nie jest ona dobra. Mam BP. I niestety.
No, na streamie wam też tak przerywa?
Tak.
Tak, trybuny.
Trybuny śpiewają dokładnie o, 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 o.
Tak, no.
Teraz wychodzimy bardzo z szybką kontrą. Szymański do Lewandowskiego.
To zjebiesz, to jesteś gejem. To zjebiesz, to jesteś gejem.
Czy ma jeszcze siłę?
Nice.
Jak ktoś to powiedział, to się tak zestresowałem, człowieku.
I teraz Kuman, Kuman, Cuman, Kaman.
Kuman.
Historyczne zwycięstwo. Tego się nikt nie spodziewał. Żaden dziennikarz by tego nie napisał. Nawet Dante by tego nie napisał. Polska na pierwszym miejscu w grupie D.
Patrz, jaka łatwa potem grupa jest. Czechy, potem jest Słowacja lub Albania, no i potem jest <laughs> Anglia, albo Anglia, albo Włochy.
Zoro tam był, widziałeś?
Zaczynamy, proszę państwa, derby Słowian. Polska-Czechy.
To Czechom nikt nie może pisać?
Lewandowski, pięknie! Cóż za bomba!
Tak, tak, tak.
Ale im trener powiedział.
Do Zielińskiego nie daje... Piotrkowski, nie dajemy Czechom wytknąć.
Nice, nice, nice. Anna, nie wierzę, chodź tu, nie wierzę.
Let's go, let's go, let's go! Matkę. O kur... No, Szczęsny szybciej byś wyszedł.
Zagranie do Bednarka. Buksa. Z niesamowitym podaniem. Lewandowski! Lewandowski gol!
Biegnie, biegnie, ja bym podał na jego miejscu.
Ja też bym kurwa podał.
Pięknie Moder.
3-1 z Czechami.
Kto by się tego spodziewał, proszę państwa? Ćwierćfinał jest nasz!
Polska, Słowacja i chuj wie, czy będzie Anglia, czy Włochy. Jak przejebiemy, jak przecież w ćwierćfinale to będzie porażka, czy tam w półfinale, sorry. Polska, Słowacja czy Słowenia? Teraz.
Słowacja.
Bez SIRVENa, bo się na nas wyjebał, bo poszedł do pracy.
Jeden z graczy doznał kontuzji, dlatego nie zobaczymy go na dzisiejszym meczu, niestety.
Bez muzyki jest tak dziwnie, ty.
Ale fajna dziewczynka.
Ej!
Co ty gadasz? To komentator powiedział, czaisz?
Witamy Państwa bardzo serdecznie na tym spotkaniu Polski ze Słowacją na stadionie w Berlinie.
Ej!
Ja nazywam się
Chuj kogo obchodzi, się nazywasz, teraz ją wyjebali.
Szczęsny.
Ała, mnie też!
I teraz Polska w natarciu, Polska w natarciu, Frankowski, strzał!
Aj. Zalewski!
Było bardzo blisko.
O, nie zalał, nie zalał.
Szymański, Szymański.
Nie,
No, spalony.
Bednarek, aj, spalony.
To nie on dotknął.
A on wybiegł i od niego się odbiło, no. Tak, i od niego. Jak się odbiło w ogóle, widziałaś?
Ej, zatrzymaj na chwilę, zatrzymaj na chwilę. BJUSHEE, tak jakby coś czytam twój czat i widzę, że tutaj piszą, że żeby przywrócić komentatora w grze, bo my jesteśmy chujowi.
<laughs> No coś nie mogę powiedzieć, tak?
No jest jak jest, no.
Ale to prawda.
Szymański.
Szymański.
Do Piotrowskiego. Pokazuje się Buksa. Buksa przyjmuje. Lewandowski!
Lewandowski! 1-0 w meczu ze Słowacją.
Łatwo.
Ona zdecyduje się nie od niego, nie.
Patrz na to! I to ja kopnęłam.
Gratulacje.
Dziękuję.
Jak chłopaczek zdjęcie ci robi, widziałeś? <laughs> Wszyscy w szoku, jak nagrywają. <laughs> Możesz cofnąć.
Zalewski lewą stroną.
Żeś cofnęła.
Nie tam chciałam.
Do Lewandowskiego. Nie
Lewandowski!
Lewandowskiego, Lewandowski.
Chciałam w środek. Tam chciałam!
Tam na sam.
Tam miało iść!
Tak, Hiszpan gra na mojej żonki, tak jest.
Jeśli tak dalej pójdzie, to będziemy świadkami historycznego momentu. Dojdziemy dalej niż ćwierćfinał 2016 rok. Brawo, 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 Robert!
<laughs>
Było blisko bardzo dużego błędu, ale na szczęście lecimy.
Zieliński leci.
Zieliński lewą stroną.
Na bramkę jest 1 na 1 sytuacja.
Strzał!
Nice!
Finezyjny zrobiłam!
Polacy kończą tą połowę z wynikiem 3-0.
Anglia wygrywa, będziemy grać z Anglią kolejny mecz. A no wpierdol kolejny meczu.
Absolutnie.
I zaczynamy drugą połowę.
Patrz to.
Żeś odjebała, ty.
Zobaczymy, czy nasi gracze powiększą.
A ty odjebałeś teraz, ja ślicznie zrobiłam.
Zamknij. <laughs>
No chyba ty, fiutnij.
Co ty robisz?
Niebezpiecznie, a i będzie rzut karny.
Czy Wojciech Szczęsny to obroni?
Obroń, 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 obroń.
Lewa!
Teraz kontra Wojtek Szczęsny, aj!
Oj, aj, aj, aj.
I niestety myślę, że dla naszych piłkarzy lepiej by było bardziej skupić się na grze niż na gadaniu.
O, obronił.
Ty komentator, chcesz już nie komentować tych meczów więcej?
Prośba od publiczności, żeby komentatorzy wkładali więcej entuzjazmu w swoje komentowanie.
<laughs> I widzowie nas posądzają o granie na amatorze.
A za moment.
Gramy na zawodowcy.
I co, frajerze?
<laughs>
<laughs>
Wojtek wybiega z bramki, przechwytuje piłkę.
Biegnę tak. Oj, nie!
Nie, nie, co
Oj, teraz bardzo duży błąd,
<laughs>
zrobił?
niestety.
Wojciech Szczęsny!
To był nieszczęsny błąd Szczęsnego. Krucyfiks! I teraz
O nie.
Hrosowski, zero.
tylko nie dać im strzelić, nie dać realizacji.
Nie, nie, nie!
Ostatnia akcja Słowaków.
Bardzo dobrze, Wojtek!
Ja pierdolę.
Koniec, koniec!
O, dobra.
Polacy wygrywają ten mecz ze Słowacją wynikiem 3-2.
Mamy to.
Brawo, polskie orły! Sponsorem programu jest Mutanka.
No i co? Polska, Anglia teraz, ty. I potem mamy Francję albo Niemcy, czaisz?
Najważniejsze, żeby Niemiec nie wygrał, kur.
<laughs>
O tym spotkaniu decyduje to, czy wejdziemy do finału Euro 2024.
Emocje na trybunach, odśpiewany hymn Polski, odśpiewana rota.
Nie.
Jesteśmy gotowi! Polska, Anglia.
Jedziemy!
Imigracja kontra emigracja.
O, patrz, ale zabrałam.
<laughs>
Odebranie piłki przez Bednarka. Bednarek leci prawą stroną. No, do kogo poda?
Śpiewająco podał.
No podasz ty to coś dzisiaj!
Do Frankowskiego.
Szymański, Buksa!
Masz!
Buksa!
No przecież świetnie wymyśliłam, ale ktoś tu spierdol!
Buksa! Buksa! Aj! Tą kontrą Anglicy. Chłopaki skupieni.
Ajajajajaj!
Foden!
Wszyscy się wyjebaliśmy!
Foden! Foden! 1-0.
Oj,
Wojciech Szczęsny łapie się za głowę, a powinien łapać piłkę.
<laughs> Zjeb.
<laughs> O kurwa, nie tu, nie tu.
do Szymańskiego.
Szymański.
Do góry. O kurwa.
Do
Lewandowski.
Daję.
Lewandowskiego.
O, jak zajebał!
Aj!
Ej, goń to!
Przepiękny wślizg i teraz uwaga!
Bierz to!
Bardzo dalekie dobre wybicie.
Bednarek.
<laughs> Będzie czerwona chyba. Chyba czerwień. Piotrowski schodzi, tu wchodzi Bednarek i Bednarek schodzi. Nie no, Bednarek może być. Piotrowski musi zejść. I no i Salamon wchodzi, tak.
Co robi raper na śniadanie?
O, no i zajebiście. Nie wiem.
Je.
O, a ja słyszałam taki ten, jak <laughs> nazywa się syn DJ-a?
No.
Eric?
O kur...
Dawid, czy my możemy grać? Nie mogę się doczekać, aż przepierdolimy.
Nie, podoba mi się ten segment żartów, jest taka cisza fajna, fajnie jest, ja sobie jemy, słucham żartów, zajebiście, poczekam chwilę.
Aha, aha, aha. Tak, lektor komentuje mecz.
Nie, nie, nie.
Powiedz coś po lektorsku.
Teraz w euro. Masz. Mogę też Goofiego zrobić. <laughs>
Poka, poka. Jeszcze trochę wycisza.
Ja umiem trochę się śmiać jak Scooby-Doo.
Dawaj.
<laughs>
Nice.
Żarty i przegląd talentów, kocham to, zajebiście, coś pięknego.
Anglicy, Szymański środkiem, Lewandowski do Buksy, prawdziwa szansa, nie było spalonego!
Szymański do Lewandowskiego. Buksa! Buksa!
Ja pierdolę!
Buksa! Aj, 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 aj!
Nie! Buksa tak zmarnowała.
No i teraz jak nie strzelisz, to sięgam.
Buksa! Nie ma spalonego! Piękna obrona!
<laughs>
I obrona!
Robisz to teraz ty, cwaniaku.
Jeszcze jedna szansa!
No zrób to, zrób to, zrób to. Aha. No widzisz, boisz się.
Szymański aj!
Przejmują.
Boisz się.
Przypominamy, gramy w dziesiątkę przez czerwoną kartkę w 10. minucie.
Jak cię tam połamał!
Szymański środkiem.
Do Szymańskiego, do Buksy, Buksa, trzecia
Buksa! Pusto! Pusto! Strzał!
No i widzisz?
szansa!
Daleka!
I co? I co?
I niestety
Ale to spierdoliłeś!
<laughs>
nie miał do kogo podać.
Nie wiadomo, czy to było dośrodkowanie, czy strzał.
On co robił?
Co jest? Co to było?
Jak to?
Widać dzisiaj ten mur, który widać
Frankowski. Frankowski.
Nice.
O.
ten
Ładnie. <clears throat> Ładnie.
Koniec pierwszej połowy. 1-2 dla reprezentacji Anglii.
Kiwior
Leci!
Prostopadłe podanie do Zalewskiego.
biegnie do Zalewskiego, Zalewski biegnie 1 na 1 z bramkarzem.
Zalewski. 2 na 3, 1 na 1. Podanie!
Strzel!
Szymański!
No, nie!
Jak on tego nie strzelił?
Nie!
No! On nawet nie spróbował!
Na pustą bramkę i się nie udało.
Ja pierdolę.
I niestety 3-1.
Natomiast
Jest odegranie przed pole karne.
Dobrze.
Przejmujemy.
No jak podałeś mi w chłopa, który we wbiega, no.
Saka, Saka. Marzenia o finale Euro 2024 w tym momencie niestety nam uciekają.
Dobra, zamknij się.
Zieliński tymczasem lewym skrzydłem do Lewandowskiego. Pokazuje mu się Zalewski. Pokazuje mu się Zalewski. Zalewski, podanie. Środkiem Świderski.
Podanie do Świderskiego.
I będzie gol! Watkins. Watkins pięknie przytrzymał. I niestety. Piąta bramka.
Replay.
Ale mi się coś klikło. Ale mi coś się klikło.
Nie wiem, jak to działa.
No światło bramki, w sensie, że celny był.
No właśnie nie był.
No to nie był celny, to co nie pierdol. Co ty... Czemu ty schodzisz, kurwa, tak dziwnie?
Niesamowita obrona Wojtka Szczęsnego.
No ty! Ty byłaś niebieskim i piłka leciała na ciebie, a ty spierdalasz od niej.
<laughs> Boję się jej. Jestem piłkarzem, bo tata chciał.
<laughs>
Lewą Naprzód.
stroną. Czy będzie dośrodkowanie czy strzał? Dośrodkowanie czy strzał? Dośrodkowanie,
Aj, aj, aj!
Przestań się mazać, pa jak to się robi, zobacz.
Biegnie środkiem, podanie do Fodena na lewą stronę.
Wracają nasi obrońcy. Wracają nasi obrońcy, strzał niebezpieczny! Aj, z dobicia!
Co idealnie
Tymczasem kontra. Czy będzie szybka odpowiedź reprezentantów Polski? Przepiękny gol Roberta, 15 metrów, bardzo mocny strzał.
Mocny strzał.
Jakbym słyszał echo. Piotrowski.
Zdrowie.
Mamy tutaj samych alergików i
Ta trawa, ktoś dopiero kosił chyba.
Gallagher, nieporozumienie z Kane'em, ale wciąż przy piłce.
Gallagher biegnie środkiem, ma szansę, czy wykorzysta? Wykorzystał szansę.
Chwilę
A teraz uwaga, English or Spanish?
Polisz, zamknij mordę, komentuj mecz.
Widzimy dużo pozytywów po pierwszej połowie, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Wierzę, że jeszcze możemy odwrócić los tego spotkania.
Co ty pierdol?
Czy będzie dośrodkowanie? Zalewski! Zalewski! Zalewski!
Za wcześnie, za daleko.
I w ogóle za.
<laughs>
Wiara się odzywa na trybunach. BJUSHEE, dasz radę, wykieruj. BJUSHEE, wierzymy w ciebie.
<laughs> Ta to patera.
Bednarek środkiem idą Polacy. Świderski. Świderski do Zielińskiego.
Jest!
Gol!
No i chuj, zmiana. I schodzi. <laughs> Strzelił, niech wypierdala.
Do Piotrowskiego.
Świderski ma okazję, Piotrowski do Modera, Moder z daleka.
Co on robił?
Strzelaj, strzel.
Pięknie, Lewandowski, mamy
Nice. O kurwa.
Doliczony czas gry właśnie się skończył, czekamy na dogrywkę. Polska 3, Anglia 3.
Już słychać z tych trybun doping. BJUSHEE, dawaj, wykieruj Dawida.
No pierdolę.
Ała!
<laughs> Dobrze się zaczęło.
Frankowski i zaczyna się dogrywka, zaczyna się.
Już i dawaj, wykieruj Dawida. Jeb na murawę.
Przejął piłkę w bardzo
Leć.
Przyjmuje piłkę do Zalewskiego.
ładnym stylu. Zalewski, Zalewski, Polacy w natarciu,
Góra, góra coś, góra.
Czy Zalewski to
Polacy w natarciu.
Nie aż tak, góra, byłem dosłownie obok ciebie.
wykorzysta?
A to moja wina, że on stwierdził, że tam se poda.
Dwóch obok ciebie stało tam na samą górę.
Lewandowski, podanie do Szymańskiego. Szymański biegnie w tej chwili.
Szymański środkiem, czy to jest...
Szymański 1 na 1 z
Jest! O! Jest, koniec.
Jest!
Jest!
Koniec.
Historia pisze się na naszych oczach.
Brawo!
Reprezentacja Polski w Euro 2024 w finale.
Polski do
Uwaga, Niemcy czy Francja?
Niemcy!
Nie, Francja.
Francja.
Francja
A może ja w lewo przejdę i pomogę trochę.
Jesteś rozjebana. Ty byś mogła, byś im przejebał mecz cały.
No, o to chodzi przecież, robiłabym źle Francuzom.
A.
No właśnie.
Ten przepiękny puchar dzisiaj może być nas. Z Olympii Stadion w Berlinie wita was Mariusz Buzianocnik.
oraz Barty. W tej chwili historia dzieje się na naszych oczach.
<laughs> I chuj, pogadaj.
Podaje do Zalewskiego, pokazuje mu się z lewej strony.
Do Zalewskiego. Zalewski biegnie.
Góra, jak coś tam tu?
Czy
Tu? No czy?
Mówiłeś góra, to podałam
Zalewski będzie miał dośrodkować?
<laughs> Ale lewy stał.
góra, no.
Czemu ty nie patrzysz wokół, jak ja stoję i biegam obok ciebie?
No, przeważnie patrzę, ale mówisz góra, no to podałam górę.
<laughs> No pobiegłem, a potem cofnąłem do tyłu.
No to spierdoliłeś, złej tu dajesz.
<laughs>
Akcję Szymański, Piotrowski, Piotrowski, Buksa, Buksa, Frankowski, Frankowski!
Dawaj. Jest!
Strefy kibica w Polsce w tym momencie eksplodowały.
Może i eksplodowały, skandując Ksena na komentatora. I widzę polskiego rzut wolny dla Francji.
Bardzo niebezpieczna sytuacja i bardzo blisko naszej bramki. Zobaczymy, jak to wykonają i gol.
O, bardzo ładna szansa Polaków. Strzał i gol! I Francuzi przejmują piłkę.
Dobrze.
Tymczasem Dembele zatrzymany.
Dobrze. Karny, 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 karny.
Polska wybija piłkę
Ja
No nie pierdol,
na aut.
pierdolę.
przecież czysto było. Ja pierdolę.
Aktorstwa.
Mbappe, kurwa. Dobra, nie, powiedz sobie, że ty bronisz, to mnie rozkurwi
Czysto było.
I rzut karny.
coś.
W tej chwili mówi na to.
Nie wiem nawet, w którym się to robi.
Prawa i lewa gałka jak coś. Jakby naraz, jak zrobisz, to lecisz dalej.
Dobra. A w którą stronę myślisz?
No nie wiem, ty musisz zdecydować, ja nie mam pojęcia, nie będę ci mówił.
W którą? To w obie strony zrobię.
Wojtek Szczęsny kontra Mbappé.
O! Nie musiałaś nawet!
Mbappé nie trafia!
Mbappé znowu wystrzelił jak z armaty, lecz
Ała! Żółta, wypier...
Dopiero co wszedł, a już zarobił żółtą kartkę.
Żółw zapierdolony.
<laughs>
Tak od siebie dodam. Mam nadzieję, że dzisiaj oprócz tego złamanego nosa Mbappé będzie miał również złamane serce, bo to Polacy wygrają.
Au.
Heja!
A ja za kręgosłup.
<laughs> Tymczasem piękne przejęcie na połowie Francuzów.
To jest...
Strzelaj!
Lewandowski, Lewandowski!
Jest!
Lewandowski!
Nie! Polski Pep Guardiola zbudował niesamowitą drużynę. Już samo dojście do finału jest dla nas niesamowitym.
Hehe, dojście.
A teraz wygrywamy i mamy kolejną szansę i jeszcze jedna okazja.
No nie wierzę!
Zróbcie to, chłopaki, z daleka.
Dawaj, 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 główką, nie!
Moder, jeszcze jedna.
Nie.
Jeszcze go sfaulowała. Koniec, koniec!
To pierwszy w historii Polska
Tak jest! Udało się! Udało się!
Polacy zostają mistrzami Europy!
wygrywa Euro 2024.
Let's go!
Według dziennikarzy mieliśmy nie wyjść z grupy, mieliśmy dać dupy, a daliśmy piękny pokaz umiejętności, ale będzie pite dzisiaj.
Let's go! I teraz każdy daje buzi. Mua.
I
Wzruszyłam się.
mamy to!
Ole, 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 ole.
Zwłaszcza ci Polacy.
Nie damy się, nie damy się.
To mistrzostwa komentowali dla was Majki Bruch.
Oraz Barty.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za to, że dziękujemy, że daliście nam szansę komentować ten mecz i z nami byliście.
Ale chujowi komentatorzy byli, nie wiesz?
Tak, to była tragedia, nie?
<laughs>
Trzeba było w ciszy grać.
<laughs>